Biegałem po mapie swojego serwera. No i w pewnym momencie, schodząc w dół, zauważyłem, słuchajcie, taką oto bazę. No i słuchajcie, na miejscu znalazłem gracza SmileSlow, który, no widać, że jeszcze nie ma założonej gildii i w tym momencie rozpoczyna sobie powoli swoją rozgrywkę. I ogólnie nowym graczom często daje nagrody. Na przykład takie diamenty za to, że rozpoczynają rozgrywkę i chce ich jakoś, jakoś wesprzeć. Ale teraz wiem, że to nie byłby dobry pomysł. Dlatego, bo SmileSlow może się okazać, że jest odpalony i gra w tym momencie na cheatach. Dlatego wkopałem się w jego tutaj ścianę i stworzyłem, słuchajcie, takiego oto trapa. Jeśli on zauważy te skrzynki, no to znaczy, że słuchajcie, jest odpalony. Dlatego poczekamy sobie tutaj i zobaczymy, jaką będzie miał on reakcję. O, patrzcie, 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 co tu się dzieje. Stoi na shifcie, rozgląda się. O, patrzcie, zobaczcie, chyba, szuka, chyba mnie szuka, ale panie kolego, jestem na waniszu, więc mnie nie widzisz. Okej, wkopuje się. Wow, ale fast breaka odpalił chyba. Albo po prostu ma haste'a odpalonego, w sumie nie wiem. Wkopał się. Kurde, ale no nie wiem w sumie, czy zrobił to celowo, czy nie. Może tutaj po prostu chciał sobie rozbudować farmę trzciny, czy coś? Bana mu nie damy, ale też słuchajcie, nie dostanie nagrody, ponieważ nie jestem pewny, czy zrobił to celowo, czy przypadkowo. Dajcie znać w komentarzu, czy waszym zdaniem SmileSlow gra na cheatach. No i dołączajcie na serwer, ponieważ niedawno wystartowała nowa edycja.